Con il matrimonio il marito e la moglie acquistano gli stessi doveri e assumono i medesimi doveri. Dal matrimonio deriva l'obbligo reciproco alla fedeltà, alla assistenza morale e materiale, alla collaborazione nell'interesse della famiglia e alla coabitazione.
Quando sei qui con me, questa stanza non ha più pareti, ma alberi, alberi infiniti. Quando sei qui vicino a me, questo soffitto viola no, non esiste più. Io vedo il cielo sopra noi, che restiamo qui, abbandonati come se non ci fosse più niente più niente al mondo. Suona un'armonica, mi sembra un organo che canta per te e per me, su nell'immensità del cielo, per te e per me, per te, per me, nel cielo.
Io, Vito Friedrich, sindaco ed ufficiale dello Stato civile del comune di Braies, dichiaro in nome della legge che il signor Henning Philipp Jacek e la signora Cisło Klaudia sono uniti in matrimonio.
Jesteś pierwszą osobą, przed którą się naprawdę odkryłam i wtedy otrzymałam największy skarb, czyli <laughs> akceptację i miłość.
Poznanie ciebie całkiem odwróciło mój świat do góry nogami. Nie sądziłem, że ktoś może tak pochłonąć całą moją uwagę, moje myśli, moje sny, każdą wolną chwilę.
I pierwszy raz w trudnych chwilach poczułam prawdziwe wsparcie i doświadczyłam, czym jest dom. <laughs> Jak dobrze jest mieć kogoś, kto czeka, otuli kocem, przytuli i po prostu będzie obok.
Każdy wspólny wyjazd w góry, każda noc spędzona na 29 listopada potem u mnie. Każda chwila spędzona na rozmowach i spacerach.
Chcę z tobą dzielić życie. Wszystkie piękne chwile, podróże, święta i sukcesy, ale przede wszystkim codzienność.
Rozmawianie o uczuciach nigdy nie przychodzi mi łatwo, jak wiesz, ale szczęście, jakie przy tobie i z tobą czuję, jest przeogromne. Twoja troska, wsparcie i czułość pozwalają mi radzić sobie z każdą trudną chwilą, czy to w pracy, czy poza nią.
Ślubuję ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską.
Ślubuję ci i przyrzekam zawsze być twoim przyjacielem, ostoją i wsparciem.
Obiecuję, że będę twoim kompanem we wszystkim, co przyniesie życie. Będę twoją siłą, gdy będziesz jej potrzebował. Twoim przyjacielem, partnerką i domem.
Przyrzekam dawać ci tyle szczęścia, ile to możliwe, oraz być najlepszym mężem i tatą, jakim mogę być. Przyrzekam nigdy nie dawać ci powodu do wątpliwości mojej lojalności oraz przyrzekam ci przeżyć z tobą długie, piękne, pełne wrażeń życie. Kocham cię bardzo i dziękuję ci, że odpisałaś na moją pierwszą zwięzłą tinderową wiadomość, jakiego psa będziemy mieć.
Będę cię wspierać, troszczyć się o ciebie i kochać. I ślubuję, że zrobię wszystko, abyśmy przeszli razem przez całe życie. Miłości większej od nas samych.